Mamy piątek, więc zapraszam na nowy odcinek. Trwamy jeszcze w oktawie Wielkiej Nocy, czyli świętujemy każdego dnia w oktawie Dzień Zmartwychwstania, uroczystość Zmartwychwstania. Dlatego też mieliście pytanie, czy księża dają sobie prezenty na święta. Może bardziej chodzi o Boże Narodzenie, ale w klimacie świąt Zmartwychwstania w sumie też można dawać sobie prezenty.
No, zależy którzy i komu.
Dyrektor zazwyczaj kupuje wszystkim taki sam prezent, na przykład jakąś tam czekoladę.
W sensie to też jest bardzo kwestia indywidualna.
Kolejne pytanie usłyszycie za momencik. Czy księża mogą chodzić bez koszuli i koloratki, czyli, czyli czy mogą chodzić w no, zwykłej koszulce, w zwykłej bluzie, bez sutanny i koloratki? Tam było, czy mogą z domu wyjść w zwykłej koszuli, w zwykłej bluzie, bez sutanny i koloratki. To taka mała poprawka do pytania. Czyli yy, czy księża mogą wyjść, chodzić bez, w koszuli, <laughs> w koszuli bez koloratki? E, czy muszą zawsze wychodzić z domu w koszuli, w sutannie, w koloratce? Czy mogą wyjść na miasto w koszuli, bez koloratki, bez, bez sutanny? Nie, już coś pomot- pomotałem. Ale jakoś tak. Słuchamy.
Oczywiście, że muszą.
Nie musimy chodzić cały czas pod koloratką.
Ja ogólnie w koszuli nie chodzę, bo nie lubię.
Nie, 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 jak najbardziej nie muszą.
Bardzo często się zdarza, że chodzimy po mieście ubrani na świecko, tak jak normalni ludzie.
Wolę, żeby jednak współbracia chodzili w sutannie.
Pytanie numer trzy. Co robić, gdy mamy kryzys wiary i brakuje nam chęci do codziennej modlitwy i do tego, żeby chodzić do kościoła?
No tu niestety trzeba troszeczkę na siłę i wbrew sobie. Trzeba się właśnie, jak mówi Ewangelia, zaprzeć samego siebie.
Mów po prostu o swoich wątpliwościach, o tym, co czujesz, o tym, że masz kryzys Panu Bogu, prostymi słowami. I proś Go, żeby On jakoś to rozwiązał.
Starać się mimo wszystko właśnie, żeby Pan Jezus, Pan Bóg, ta modlitwa była obecna w najmniejszym chociaż wymiarze. Rano zwykły znak krzyża, wieczorem zwykły akt żalu, akt żałuję za me złości i znak krzyża.
Niech ta modlitwa będzie Twoją rozmową z Panem Bogiem, tak? Bo każda rozmowa to, każda modlitwa to rozmowa.
Niedzielna Eucharystia, no to wiem, <laughs> wiem też, w wieku młodzieńczym też mi się zdarzało zrywać z Eucharystii, <laughs> nie, nie chodzić na nią, szczególnie w niedzielę. Więc wiem, że to jest trudna rzeczywistość, że czasami się po prostu rzeczywiście nie chce. No ale innej opcji jak takie zaparcie samego siebie, że mimo tego, że mi się nie chce, że mam ten kryzys wiary, że emocje, uczucia mi podpowiadają coś innego, no to nie, no to trzeba jednak po prostu powalczyć.
Powiem z własnego doświadczenia, jeżeli mam kryzys wiary i nie chce mi się modlić i nic nie chcę, no to wtedy idę do spowiedzi. I nawet jak byłem u spowiedzi kilka dni temu, czy nawet dwa dni temu, to idę do spowiedzi, mówię księdzu, mam kierownika, mówię księże, mam kryzys wiary, nie chce mi się modlić, nie chce mi się chodzić na mszę, nie chce mi się nic, co mam zrobić? I on mi podpowiada. I później staram się, staram się jakoś to sobie zmienić i walczyć, walczyć.
W tym odcinku byłoby na tyle. Pamiętajcie, że kryzysy są po to, aby one nas wzmocniły, aby też pytania, które się pojawiają w tych kryzysach, żeby szukać na nie odpowiedzi, bo to też ma wzmocnić naszą wiarę, naszą bliskość i relację z Panem Bogiem. <clears throat> Ale w tych trudnych chwilach, czy w cierpieniach, czy w takich cięższych sytuacjach, choć nam się wydaje, że Bóg może nas zostawił, że Bóg jest gdzieś daleko, to jest nieprawdą, bo Bóg jest zawsze blisko nas, zawsze jest przy nas, szczególnie w takich momentach, kiedy nam ciężko i trudno, bo On nigdy nie zostawia kogoś, kogo kocha, bo jest zawsze blisko i jest obecny, więc o tym pamiętajcie. Dzisiaj piątek, oktawa, więc dobrego świętowania, smacznego miąska, no i do zobaczenia.
Fajne te pytania.
Nagrywam milionowy raz i chyba już ostatni, bo znowu mi nie wyszło i poprawiam.
Możemy leczyć, słuchajcie. Mi się dobrze gada. Ja jednak może polubię kamerę. <laughs>